Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Wczoraj w Kępnie uroczyście oddano do użytku całodzienny klub seniora z Centrum Wspierania Opiekunów. W otwarciu udział wzięło wiele zaproszonych osób, władze samorządowe, wykonawcy, przedstawiciele instytucji, stowarzyszeń oraz seniorzy. Na budowę i działalność klubu seniora i Centrum Wsparcia Opiekunów gmina Kępno pozyskała blisko trzy i pół miliona złotych z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego dwa tysiące czternaście plus. Nowy obiekt powstał przy ulicy Sikorskiego. Łączy on funkcję klubu seniora i wsparcie niesamodzielnych osób starszych oraz ich opiekunów. Koszt całkowity zadania to niespełna cztery miliony dwieście tysięcy złotych. Roboty budowlane wykonała korporacja Budoni, spółka z o o, spółka jawna z siedzibą w Kępnie.
Ta inwestycja, szanowni państwo, to też projekt większej całości. To program rewitalizacji miasta i gminy Kępno. W ramach programu rewitalizacji również pozyskaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego na wartość inwestycji szesnaście i pół miliona złotych, prawie dziewięć i pół miliona złotych dotacji i będzie zmodernizowany i przebudowany po sąsiedniu znajdujący się, po sąsiedzku znajdujący się park, w którym będą elementy wyposażenia, urządzenia, które właśnie mają służyć tym wszystkim, którzy będą korzystać z klubu seniora i samodzielnego domu pomocy. Tu będzie sto sześćdziesiąt pięć miejsc do wykorzystania dla osób chcących skorzystać. dwadzieścia więcej niż mieliśmy dotychczas.
Obiekt składa się z dwóch poziomów. Na pierwszym usytuowano ogólnodostępną przestrzeń dla osób starszych, w której znajdzie się miejsce do zajęć ruchowych, sala kinezyterapii z węzłem szatniowo-sanitarnym oraz sala rekreacyjna z wydzieloną strefą wypoczynkową. Przewidziano też pomieszczenie na stołówkę. Na poziomie drugim mieści się Centrum Wsparcia Opiekunów, wyposażone w dwa dwuosobowe pokoje ze wspólnym węzłem sanitarnym oraz aneksem kuchennym. W tym miejscu będą też pomieszczenia biurowe oraz magazyny. Nowego obiektu gratulowała członek zarządu województwa wielkopolskiego Marzena Wodzińska.
Mnie jest niezmiernie miło, że mogliśmy jako samorząd województwa, to co burmistrz powiedział, dołożyć cegiełkę do tej budowy. Decyzja była też po stronie radnych, za co serdecznie im gratuluję, bo pieniądze również szły z budżetu miasta i gminy Kępno. Panie burmistrzu, bardzo dziękuję za tą piękną inwestycję. Ona się wpisuje w strategię rozwoju województwa do lata dwa tysiące dwudziestego, ale również nową strategię dla naszego rozwoju województwa, którą jesteśmy w trakcie, której jesteśmy w trakcie przygotowania.
Koszt robót budowlanych to cztery miliony sto czterdzieści pięć tysięcy sto sześćdziesiąt sześć złotych. Gmina Kępno otrzymała dotację na realizację inwestycji ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Wielkopolskiego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwudziestego w kwocie milion osiemset czterdzieści siedem tysięcy. Ponadto gmina pozyskała środki zewnętrzne w wysokości milion sześćset trzydzieści pięć tysięcy osiemset czternaście złotych na realizację projektu pod nazwą Razem z szansą – wzrost dostępności usług opiekuńczych i wsparcie opiekunów w Faktycznych. Obiekt łączy wiele funkcji pomocy społecznej. Od pierwszego października swoją działalność w nowej siedzibie rozpoczął Klub Seniora, w ramach którego utworzonych zostało dodatkowych dwadzieścia nowych miejsc. Rozwinięto również ofertę zajęć popołudniowych. Klub Seniora i Centrum Wsparcia Opiekunów w sposób kompleksowy będzie wspierał również niesamodzielne osoby starsze, w tym niepełnosprawne i ich opiekunów. Ogółem powstaje sto trzydzieści pięć miejsc opiekuńczych. Jest to opieka dzienna i popołudniowa w Klubie Seniora, usługi opiekuńcze w miejscu zamieszkania, jak również opieka w krótkookresowych miejscach całodobowego pobytu. W nowym budynku przy ulicy Sikorskiego w ramach Centrum Wsparcia Opiekunów utworzone zostaną cztery miejsca krótkookresowego pobytu dziennego całodobowego dla osób niesamodzielnych. Ponadto utworzona zostanie wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego, prowadzone będzie poradnictwo psychologiczne i prawno-socjalne, jak również szkolenia i organizacja spotkań grup wsparcia. Wszystkie te działania prowadzone są we współpracy z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej oraz w partnerstwie Gminy Kępno ze Spółdzielnią Socjalną Szansa.
Przez ile lat ludzie wiąć będą tak, nie widząc, że niebo jest tuż.